Okej, hej, dzisiaj tak na szybko prawdziwy short. Różnica pomiędzy pozycjonowaniem a SEO i dlaczego ja, czy u nas wszyscy w firmie tak lubimy to pozycjonowanie, dlaczego daje takie świetne rezultaty. Zaczynajmy. Ok, więc po pierwsze różnica pomiędzy pozycjonowaniem a SEO. SEO to jest ogólnie mówiąc optymalizacja pod kątem wyszukiwarek internetowych, nie tylko Google, ogólnie wszystkich innych także. Natomiast pozycjonowanie to jest większy zakres działań. Do tego wchodzą oprócz optymalizacji na stronie działania poza stroną, jak link building i inne elementy. A dlaczego pozycjonowanie jest takie świetne? Możemy tak powiedzieć wprost. Otóż w cudzysłowie to jest darmowy ruch, czyli ty nie musisz płacić za kliknięcia, jak na przykład w Google Adsach, na Facebooku, w reklamach na YouTubie i w innych. Tutaj masz tak jakby ruch za darmo, czyli jeśli ktoś wpisze coś w wyszukiwarce, na przykład w wyszukiwarce Google, to ty naturalnie wyskakujesz wyżej. I im wyżej jesteś, tym więcej osób klika w twoją witrynę.
Hej, hej, hej. Zaraz godzina 8, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie SEO, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique SEO. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam.